Wygłosi pan poseł Grzegorz Braun. Bardzo proszę.
Szczęść Boże, dobry wieczór w trybie oświadczenia poselskiego, a jednocześnie doniesienia publicznego. Informuję, że tu w Wysokiej Izbie, a także w przestrzeni publicznej artykułowane są bardzo poważne, a z punktu widzenia państwowca najpoważniejsze oskarżenia o zdradę stanu, szpiegostwo, współpracę agenturalną na rzecz innych państw. Takich aktów zdradzieckich, przestępczych, zbrodniczych mieliby dopuszczać się przedstawiciele mojego stronnictwa politycznego z moją skromną osobą w roli niekiedy zdawałoby się głównej, jeśli by wziąć za dobrą monetę oskarżenia, insynuacje miotane także i z tej mównicy, także i w tej sali, notowane przez środki masowej dezinformacji. I otóż w trybie doniesienia zwracam uwagę, że skoro o takich sprawach mowa tu w Wysokiej Izbie, na terenie Kancelarii Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, to wiedzę o tym fakcie z urzędu posiada marszałek Sejmu. A marszałek Sejmu, dowiedziawszy się o takich sprawach z tytułu pełnionej funkcji, ma obowiązek wyciągać z tego wnioski prawne, zawiadamiać mianowicie ze wskazanej w takich wypadkach ostrożności odpowiednie, odpowiedzialne i kompetentne służby. W tym przypadku służby trzyliterowe, najlepiej naraz wszystkie, i Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, i Agencję Wywiadu, Kontrwywiadu. Jeśli by marszałek Sejmu nie dopełniła takich obowiązków,
Na tym kończymy doniesienie, panie pośle. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani poseł Monika Falej, klub Lewica. Kolejne oświadczenie. Bardzo proszę. Dziękuję, panie pośle.